Dzień dobry moi kochani. Witam Was we wtorek 28 stycznia 2020 roku. Dzisiejszy dzień ma wibrację cyfry 6. Szóstka to harmonia, to skupienie na sprawach rodzinnych i myślę, że będzie z tym współgrać księżyc, który jest w dalszym ciągu w znaku ryb, czyli skupiamy się na sprawach duchowych, na naszych marzeniach. <clears throat> Na pierwszy plan może się właśnie wysuwać nasza rodzina, nasze jakieś emocje, tak? I myślę, że w takiej właśnie energii ten dzisiejszy dzień upłynie. Zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału, oczywiście do lajkowania filmiku, jeżeli do czegoś się Wam przydaje. No i z niecierpliwością oczekuję komentarzy, jak moje karty rezonują z Wami. A teraz przejdźmy już do tarota. Zobaczmy, co na dzień dzisiejszy chce nam powiedzieć tarot. I rozpoczynamy tradycyjnie od barana. Baran dzisiaj <clears throat> ma wybór, tak? Czyli rozważa, ma jakieś opcje do wyboru i zastanawia się, co jest dla mnie lepsze, czy to, czy to, co ma dla mnie większą wartość, co przyniesie mi większą korzyść. Być może baran zastanawia się nad podjęciem na przykład drugiej pracy albo nad jakimś takim żonglowaniem pieniędzmi, tak? Bo być może tych pieniążków jest odrobinę za mało i nie wiadomo, czy dać na to w pierwszej kolejności, czy na to, czy zapłacić ten rachunek, czy tamten. Takie myśli, takie zastanawiania się. Oczywiście w tej karcie jest też przekaz, który przypomina nam, że wszystko w życiu jest zmienne, tak? Jesteśmy raz na wozie, raz pod wozem, raz się nam coś wiedzie, raz niestety idzie nam pod górkę. Więc o tym, drogi baranie, pamiętaj. A z kolei byk ma dzisiaj kartę cesarza, czyli energia mężczyzny władczego, mężczyzny bardzo zdecydowanego, stanowczego w swoich działaniach, który łatwo podejmuje decyzje, który zarządza, tak? To jest też ojciec, to jest szef, to jest mąż, więc albo sam byk znajdzie się w takiej energii właśnie mężczyzny, który zarządza, który w jakiś sposób sprawuje władzę, albo być może zetknie się z taką energią, być może dla kobiety spod znaku byka, być może właśnie dzisiejszy dzień upłynie pod znakiem męża bądź szefa, partnera. No w każdym bądź razie taka silna męska energia, zdecydowana, stanowcza.
Z kolei bliźnięta mają dzisiaj sprawiedliwość. Czyli cóż, do głosu na pewno dzisiaj dochodzi właśnie sprawiedliwość, uczciwość, tak. Dostajemy wynagrodzenie jak gdyby za to, co robiliśmy, tak? Jeżeli na przykład się uczymy, to zdamy egzamin. Jeżeli pracujemy, to dostaniemy awans, czy dostaniemy podwyżkę, czy dostaniemy premię, tak? Czyli zostaniemy wynagrodzeni za nasze wysiłki, za nasz wkład. Dzisiaj, no nie tylko dzisiaj, ale dzisiaj pewnie szczególnie to bliźnięta mogą odczuć. Ważna jest szczerość, uczciwość, prawda, tak? I w takich właśnie schematach należałoby dzisiaj postępować. A z kolei rak, no w cudownej cesarzowej, tak? Czyli dla mężczyzny to spotkanie kobiety wymarzonej, ideału kobiety, wymarzonej partnerki, która no, jest po prostu piękna, jest uosobieniem wszystkich cech, jakie tylko może sobie mężczyzna wyobrazić i jakich poszukuje w kobiecie. Natomiast jeżeli mówimy o kobietach, to kobieta może się poczuć właśnie taką cesarzową, czyli kobietą luksusową, kobietą zadbaną, kobietą, która dopieszcza siebie, dopieszcza też swojego partnera. Być może panie raczyce dzisiaj będą chciały właśnie zrobić sobie jakąś przyjemność typu, nie wiem, kosmetyczka, czy fryzjer, czy może jakiś masaż z jakimiś pachnącymi olejkami. W każdym razie sprawiamy sobie przyjemności, ale właśnie ta przyjemność tchnie taką odrobiną luksusu. No a z kolei lew dzisiaj ma spełnione marzenia, tak? Czyli coś, o czym od dawna już myśleliśmy, na co dawno już czekaliśmy, jakiś czas w każdym bądź razie spełnia się, przychodzi do nas. Jesteśmy bardzo szczęśliwi. Ta karta daje nadzieję na to, że będzie lepiej, że zaczyna się taki bardzo dobry okres w naszym życiu. Ta karta mówi też o tym, że ktoś nad nami czuwa. Obojętne, w co wierzycie, czy to będzie anioł, czy przewodnik, czy Bóg, w co wierzycie. W każdym razie mamy opiekę z góry, czy Duch Święty, czy Anioł Stróż. Wiedzmy o tym, że opieka jest i możemy zawsze zwracać się w stronę tego bytu, który nad nami czuwa, z prośbą na przykład o pomoc, o wsparcie. Jest to bardzo dobry czas, czyli ten dzisiejszy dzień, na rozwój duchowy i na zajęcie się też sprawami duchowymi. A z kolei panna no, ma dzisiaj energię papieża, czyli, no zaraz tutaj kot zawita. Dobrze, koteczku, zejdź.
Panna ma dzisiaj energię papieża, czyli cóż, liczy się dla nas tradycja, liczą się dla nas zasady. Dzisiaj postępujemy właśnie zgodnie z zasadami, zgodnie z jakimiś umowami, tak? Nie ma odstępstw od tych umów, tak? Tylko wszystko idzie zgodnie z literą prawa. Być może dzisiaj jakieś podpisywanie umów nas czeka, być może jakieś takie właśnie sprawy urzędowe, być może kwestie nauki, nauczania, może załatwianie jakichś dokumentów. W taką stronę może iść, ale na pewno Panna w jakiś sposób dzisiaj odczuje istotną dla siebie energię tradycji, energię no po prostu takiej oparcia w takiej właśnie tradycji i pamięci tego, co było. Natomiast waga ma dzisiaj dziesiątkę pucharów, czyli jesteśmy w energii rodziny, tak? Spędzamy czas z najbliższymi, jesteśmy z tego powodu bardzo szczęśliwi, doceniamy to, że ci nasi najbliżsi są przy nas, są blisko. I spędzamy ten czas być może z dziećmi, być może z naszym partnerem. W każdym bądź razie bardzo ciepło, spokojnie, dobrze się czujemy. A z kolei Skorpion no ma dzisiaj potrzebę troszkę odizolowania się, tak? Chce sobie gdzieś uciec na boczek, to jest takie troszkę leczenie, lizanie ran, być może coś przykrego się wydarzyło, taki troszkę gdzieś smutek go dopadł i w związku z tym potrzebuje odrobiny spokoju, odrobiny odpoczynku, potrzebuje naładować akumulatory, pobyć samemu ze sobą. Więc drogi Skorpionie, jeżeli taką właśnie masz potrzebę, no to jak najbardziej na chwilkę zatop się w tych swoich myślach, poukładaj sobie w głowie i naładuj akumulatory. No i przepraszam Cię bardzo, drogi Skorpionie, za dzień wczorajszy, ponieważ nie wiem, jakim to zrządzeniem dwa razy przeczytałam Strzelca, a Skorpion został pominięty. Przepraszam Cię bardzo. No i teraz już idziemy do Strzelca. A Strzelec dzisiaj ma energię zabawy. Zabawy, radości, szczęścia, może spotykania z przyjaciółmi, może jakaś lampka wina dzisiaj się nawet przydarzyć. W każdym razie zabawa, radość i po prostu bardzo pozytywny czas. Coś nam sprawiło ogromną przyjemność i świętujemy. Chcemy radość, właściwie może nie tyle przyjemność, i chcemy to świętować, chcemy to uczcić wraz ze swoimi przyjaciółmi.
Koziorożec ma dzisiaj kartę transformacji, jakiejś przemiany, tak? Coś się kończy, coś się zaczyna, coś się zmienia. Do tej pory funkcjonowało w jakiś tam sposób. Okazuje się, że ten sposób już nam nie odpowiada, już się może zdewaluował, zużył, już nie gra, po prostu nie gra. Albo trzeba to zakończyć i rozpocząć coś od nowa, albo trzeba przetransformować warunki, zmienić zasady i też rozpocząć w zasadzie od nowa, tyle tylko, że właśnie na zmienionych warunkach. Więc albo coś się zmienia, przetransformuje, bo się kończy i rozpoczyna nowy etap. Wodnik. Wodnik dzisiaj bardzo zadowolony z tego, co go otacza, z sytuacji, w której się znajduje. Taki, można powiedzieć, dobrobyt go otacza, tak? I on to bardzo docenia. Ta strona materialna życia bardzo go cieszy, czuje się dobrze, właściwie w swoim własnym towarzystwie nawet i w otoczeniu, w którym przebywa jego dom, jego ogród, jego zwierzęta, to wszystko go cieszy, to wszystko sprawia mu satysfakcję. I tak naprawdę nie ma ochoty nigdzie się ruszać gdzieś na zewnątrz, tak? Tylko właśnie dobrze mu jest tu i teraz. Oczywiście karta też mówi też o zyskach finansowych, więc być może dla któregoś wodnika dzień dzisiejszy przyniesie jakiś zysk finansowy. No idziemy do ryby. A ryby, moi drodzy, dzisiaj być może wyruszą w jakąś niedaleką podróż, taką bardzo przyjemną, być może połączoną z randką albo z jakimś bardzo miłym spotkaniem, a może zostaniemy w ogóle zaproszeni gdzieś, może ryba zostanie gdzieś zaproszona na jakąś uroczystość, a jeżeli nie, to po prostu spędzi ten dzień w bardzo miłym towarzystwie, być może na miłych rozmowach i będzie na pewno szczęśliwa. Ten dzień po prostu będzie fajnym, ciepłym dniem. Tyle, moi drodzy, na dzisiaj. Bardzo Wam dziękuję za wysłuchanie i zapraszam jutro. Do usłyszenia.